Dzień dobry, witam wszystkich sympatyków Barlineckiego Klubu Biblijnego. Mam dzisiaj dla Was wiadomość dotyczącą naszego spotkania zaplanowanego na poniedziałek osiemnastego grudnia o godzinie osiemnastej. Niestety to spotkanie w tym czasie z obiektywnych przyczyn nie może się odbyć. Bardzo mi przykro z tego powodu. Natomiast najbliższe nasze spotkanie z uwagi na okres świąteczno-noworoczny odbędzie się dopiero po nowym roku, ósmego stycznia. Także wszystkich Państwa serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że wytrzymacie do tego czasu, stęsknicie się troszkę i odwiedzicie nas tym chętniej właśnie po nowym roku. Odpowiednia wiadomość oczywiście ukaże się jeszcze w internecie, ale korzystając jeszcze z okazji, chciałbym Państwu pokrótce opowiedzieć, jak wyglądały nasze spotkania w minionym roku. Otóż, jak być może już Państwo wiecie, spotykamy się w celu wspólnego czytania Biblii. Wybieramy sobie jakiś fragment, czytamy go razem, a następnie każda z osób, która ma ochotę, ma odwagę, ma jakieś przemyślenia, ma jakieś spostrzeżenia czy przeżycia związane z właśnie tym fragmentem, który razem był czytany, może się podzielić tym z pozostałymi. Inni słuchają. Nie ma obowiązku zabierania głosu na naszych spotkaniach, więc można być również jedynie słuchaczem. A żeby w praktyce Państwu przybliżyć, jak to wygląda, postanowiłem wybrać jeden fragment i podzielić się moimi przeżyciami związanymi z tym fragmentem. Zapraszam. Wybrałem fragment z Nowego Testamentu, który, jak widzicie, zapisany jest w Ewangelii Jana na początku czternastego wersetu. Pozwólcie, że przeczytam. Niech się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mojego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. I dokąd ja idę, wiecie, i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz, Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus, ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Pierwszym motywem, który pojawia się w moich myślach po przeczytaniu tych kilku zdań, no to jest wybór drogi. Nie wiem, jak wy macie, ale u mnie wybór drogi jest ściśle uzależniony od celu, jaki posiadam. W związku z tym rodzi się kolejne pytanie, czy mam już cel i co jest tym celem. No, z Wiadomo, mogę mieć mnóstwo celów, tak jak, tak jak spotykam wielu ludzi oczywiście codziennie wokół mnie, którzy też mają różne cele, jest ich wiele albo mniej czy więcej, ale czy wśród tych celów zarówno, zarówno u osób wokół mnie, jak i u mnie znajduje się ten, który w tym tekście wyraźnie sugeruje Pan Jezus, sugeruje czy wskazuje, mówi mianowicie, że w domu Ojca, czyli jest jakiś dom Ojca, u Ojca w niebie i w tym domu jest wiele mieszkań. I w ogóle Pan Jezus używa takiego ciekawego sformułowania, że gdyby było inaczej, to bym wam powiedział. Czyli Pan Jezus zna tą rzeczywistość, która przed nami jest zakryta. I, bo On tam był, stamtąd pochodzi i stamtąd przyszedł i po prostu jest tutaj uczciwy i szczery i mówi, że gdyby było inaczej, to nie mówiłbym wam, że jest dom, w którym jest wiele mieszkań, ale ponieważ tak jest, to wam mówię. I jeszcze e, ciekawsza rzecz, że idę przygotować wam miejsce, a jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, żebyście gdzie ja jestem i wy byli. No to super, no to jeżeli moim celem jest znalezienie się w domu Ojca, no to z wypowiedzi Pana Jezusa wynika, że, że, że sprawa jest już załatwiona. Problem rozwiązany, nie muszę się przejmować, nie muszę się wysilać. No, Pan Jezus poszedł przygotować mi miejsce, jak już przygotuje, to wróci i mnie tam zabierze. Ale yy, to jeszcze nie jest koniec tej wypowiedzi. Jeszcze następuje coś więcej i Pan Jezus stwierdza, że no, to już teraz wiecie, dokąd idę i znacie wobec tego drogę. No i tutaj Tomasz y, oczywiście się bardzo zdziwił i mówi: Panie, no przecież nie wiemy, dokąd idziesz, to jakże możemy znać drogę? I nie ma się co dziwić, że Tomasz postawił takie pytanie, ponieważ y, jeszcze nie było Nowego Testamentu, on jeszcze nie czytał czterech Ewangelii, nie czytał dziejów apostolskich, wszystkich listów apostolskich i, i, i Apokalipsy, także nie wiedział, co się wydarzy następnego dnia, nie wiedział, co się wydarzy czwartego dnia od tej rozmowy i tak dalej, i tak dalej. Więc ta wypowiedź Jezusa wcześniejsza była dla niego niezrozumiała i śmiem twierdzić, że on był także wyrazicielem tego, co myśleli pozostali jego kompanii, czyli pozostałych jedenastu apostołów. Odnoszę też wrażenie, że Pan Jezus specjalnie tak prowadził tą wypowiedź, żeby właśnie Tomasz albo któryś z uczniów postawił takie pytanie i żeby miał pretekst do wypowiedzenia tego, co mówi w szóstym wersecie. Czyli to ja jestem drogą i ja jestem prawdą I ja jestem żywotem. Ja jestem drogą, prawdą i życiem sam w sobie. Jeżeli się wybierasz do domu Ojca w niebie, to ja jestem dro- drogą i ta droga cię zaprowadzi, więc trzymaj się tej drogi, którą ja jestem. To samo dotyczy prawdy. Prawda może być, jak wiemy wszyscy, prawda jest tylko jedna. Dla mnie jedyną prawdą jest Jezus Chrystus. I każde jakby odchylenie od Niego, nawet o pół stopnia, no to już nie jest prawdą. W każdym razie wyraźnie Pan Jezus tutaj wskazuje, że jeżeli ktoś wybiera się do, wśród swoich celów, albo jeżeli ma taki nadrzędny cel, albo takie marzenie, żeby znaleźć się w domu Ojca w niebie, w mieszkaniu przygotowanym przez Jezusa, no to On jest jakby jedyną drogą. Bardzo popularny jest teraz taki, taki pogląd, taki trend, że wszyscy idziemy różnymi drogami, ale na koniec i tak wszyscy spotkamy się w jednym miejscu. Fajnie to brzmi, pięknie, humanistycznie i tak dalej, tylko że to według słów Jezusa jest nieprawda. Do domu Ojca w niebie prowadzi tylko jedna droga, a nie wiele różnych dróg. To tyle na temat tego fragmentu z mojej strony. Jak widzicie, czytanie Biblii nie jest skomplikowane. Nie trzeba mieć, nie trzeba być duchownym, nie trzeba mieć fakultetu teologicznego. Jezus mówił do zwyczajnych, prostych ludzi i ciekawy jestem, co wy myślicie na temat tego fragmentu, który dzisiaj wam przeczytałem. Będzie mi bardzo miło, jeśli pomyślicie nad tym i zostawicie swoje przemyślenia w komentarzach, albo jeszcze lepiej, jeśli przyjdziecie ósmego stycznia na spotkanie naszego klubu i osobiście nam o tym opowiecie. Na dzisiaj to już wszystko. Cieszę się, że wysłuchaliście mnie do końca. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i przychodźcie. Bądźcie zdrowi i do zobaczenia.